Hej, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. U mnie za oknem dzisiaj ponura pogoda, a że byłam rano w sklepie i widziałam przepiękne papryki, to tak sobie pomyślałam, że może ugotujemy leczo. Co Wy na to? Jesteście gotowi? Co nam będzie potrzebne? Sześć dużych papryk, obojętnie jakie kolory, pół kilo pieczarek, pasta pomidorowa, dwie małe pokrojone w kostkę cebule, łyżeczka czerwonej papryki, kostka rosołowa, sól i pieprz, czosnek, dwie łyżki oleju roślinnego, liść laurowy, ziele angielskie, solidna łyżka masła. Tym razem robię danie bezmięsne, ale też bardzo smaczne. Mam nadzieję, że spróbujecie mojego przepisu i Wam posmakuje. Od czego zaczynamy? Pierwsze co robimy, wkładamy nasze papryki do piekarnika. Ja sobie go nastawiłam na dwieście stopni w termoobiegu. Tak, z dwadzieścia minut te papryczki muszą tam posiedzieć. Kochani, pamiętajcie, żeby papryczki wziąć i przewrócić na drugą stronę, żeby one się przypiekły z każdej strony, żeby ładnie ta skórka odchodziła. Nasze papryki są już w piekarniku, więc teraz mamy spokojnie czas na to, żeby pokroić nasze pieczarki. Kroimy je w talarki. Po dwudziestu minutach wyciągamy nasze papryki. Ja Wam pokażę, jak one wyglądają. Uh. Uh. To jest coś takiego. Muszą być tak ładnie przypieczone. Odstawiamy je do wystygnięcia. Niech one sobie stygną, a my bierzemy się dalej za pieczarki. Na rozgrzaną naszą patelkę dajemy masło. Czekamy, aż się roztopi. Kiedy masło już się roztopiło, dajemy nasze pieczarki. Troszeczkę je solimy. Dajemy trochę pieprzu.
I mieszamy. Tak jak widzicie, pieczarki zmniejszyły swoją objętość i puściły wodę. Teraz czekamy, aż nam to wszystko odparuje. Kiedy nasze pieczarki już nam się podsmażyły, przekładamy je do garnka. Na tą samą patelkę dajemy dwie łyżki oleju. Wsypujemy naszą pokrojoną w kostkę cebulę i dodajemy słodką paprykę. Cebulka nam się podsmaża, więc bierzemy się za paprykę, obieramy ją ze skórki. Jeżeli oglądaliście mój poprzedni filmik, to doskonale wiecie, czemu obieramy paprykę ze skórki. Jeżeli nie, to zapraszam do oglądnięcia. Naszą paprykę kroimy w taką średnią kostkę. Cebulka ładnie nam się zeszkliła, więc teraz wrzucamy ją do tego samego garnka co pieczarki. Gdy paprykę mamy już pokrojoną, dajemy ją do tego samego garnka, co mamy cebulę i pieczarki. To wszystko razem mieszamy i dodajemy dwa ziela angielskie, dwa ząbki czosnku, kostkę rosołową drobiowo-wołową, dwa liście laurowe i litr wody. Wstawiamy to na gaz i mieszamy. Po wymieszaniu dodajemy trochę soli i pieprzu. I czekamy, aż zacznie nam się gotować. Jeśli widzicie, że jest mało wody, a dużo warzyw, tak jak u mnie, dodajemy jeszcze pół litra wody. Musi być o mniej więcej taka ilość. Kiedy nasze leczo się już zagotowało, dodajemy dwie takie duże łyżki koncentratu pomidorowego. Dosalamy.
I mieszamy. Przepiękne to nasze leczo, takie kolorowe. Leczo się już gotuje. W kuchni niesamowicie pachnie. Z czym możecie leczo podać? Leczo możecie podać z ryżem, z kaszą, z ziemniakami, makaronem. A wy z czym lubicie je zjeść? Po godzinie nasze leczo jest gęste, kolorowe. Mm, ładnie pachnie. Więc zostaje nam tylko wykładać. No i jak? Myślicie, że wyszedł nam ten przepis? Mi się wydaje, że wyszło całkiem nieźle. A wy komentujcie i piszcie pod spodem. Jestem ciekawa waszych opinii. No to ja się z wami już żegnam. Życzę wam smacznego i do następnego. Trzymajcie się. Hej!